Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym live'ie YieldPlanet, na którym przedstawiam dane dotyczących, dotyczące rezerwacji dokonywanych w ostatnich tygodniach. Mm. Już, o, dobrze, wszystko powinno być w tym momencie już w porządku. Dobrze. Cóż, witam serdecznie przede wszystkim tych z Państwa, którzy po raz kolejny dołączają, ale też i miło mi jest tutaj mówić, prezentować dane również i tym z Państwa, którzy będą oglądali tę, tę prezentację, czy taką prezentację po raz pierwszy. No cóż, to może nie przedłużając, zaczynamy. Przechodzimy do najważniejszych treści. Dzisiaj tak, po trzydziestym trzecim tygodniu agenda e, oczywiście bez zmian, tak jak i poprzednimi tygodniami. Na początku dane, wykresy, trochę analizy, e, krótkie podsumowanie i sugestie, co, co robić. I oczywiście też będzie czas na odpowiedzi e, na Wasze pytania i bądź sugestie. E, Proszę śmiało zadawać je w komentarzach w czasie, w czasie, kiedy będę prezentował. Na koniec do nich wrócę i postaram się do wszystkich odnieść. E, Mam nadzieję, że, że pójdzie to troszkę lepiej niż w zeszłym tygodniu. W zeszłym tygodniu widziałem, tam były, pojawiły się pytania, natomiast z jakiegoś powodu nie wyświetliły mi się w czasie transmisji, także postaram się to sprawdzić jeszcze w inny sposób, żeby ewentualnie nie pominąć pytań, które się pojawią. Nie zmienia się w zasadzie liczba obiektów, które są ujęte tutaj w podsumowaniu dla Polski, to, około, to jest około osiemset obiektów, ale tradycyjnie już zwracam uwagę na to, że są one zagregowane, zwłaszcza dotyczy to sieci apartamentów. No i mamy tutaj wszystkie typy obiektów, jak hotele, apartamenty, hostele, czy w zasadzie i dowolny, dowolny typ obiektu, który tylko po prostu korzysta z naszego Channel Managera YieldPlanet.
Zaczynamy od danych z całego świata. Względem poprzedniego tygodnia mamy delikatny spadek. Być może nie jakoś jeszcze tragiczny, zresztą dokładnie taki sam spadek względem poprzedniego tygodnia, jak, jak, jaki odnotowaliśmy dwa tygodnie temu, ale oczywiście tutaj na dole widać tylko i wyłącznie różnicę, to znaczy, że, no, no i widzimy też, że wartość z ostatniego tygodnia jest, jest niżej niż w, w poprzednich tygodniach. Natomiast no, na razie, na razie wydaje mi się, że ciężko jest mówić jeszcze o jakimś spadku. No widzimy, że tych rezerwacji no, prawdopodobnie w najbliższym czasie niestety nie należy spodziewać się więcej. Tendencja jest raczej delikatnie spadkowa. Natomiast czy, czy jakieś większe ruchy się tutaj pojawią na tym wykresie, większe zmiany czy różnice, no to na razie ciężko jest przewidzieć. Będziemy to obserwować w kolejnych tygodniach. Jeżeli chodzi o to, na kiedy rezerwacje są dokonywane na całym świecie, no to mm, widzimy tutaj, że wrzesień mm, już powoli rusza. Y, Tutaj y, <laughs> widzimy dosyć wyraźną linię podziału między sierpniem a wrześniem. No i w ostatnim tygodniu tych rezerwacji faktycznie się tutaj pojawia trochę więcej. W poprzednim też już, już trochę ruszyły, ale no nadal powiedzmy nieśmiale e, tych, tych rezerwacji na, na miesiące wrześniowe przybywa. E, Październik już delikatnie tutaj się też e, pojawia w, w rezerwacjach, które są dokonywane, natomiast na końcówkę roku w zasadzie no, e, tutaj bardzo, bardzo nieśmiale od paru miesięcy e, delikatnie tylko przyrasta tych rezerwacji. To oczywiście dla całego świata. Dla Polski nie jest wcale dużo inaczej, ale, ale no, nieznaczne różnice będą, to za chwilę też się do tego odniosę. Jeżeli chodzi o to, jak, to, jak sytuacja wygląda w wybranych krajach, w zasadzie albo jest bez zmian, albo jest odrobinę gorzej. Niestety. Tutaj widzimy kilka krajów wybranych, które, w których po pierwsze mamy na tyle dużo hoteli, żeby w jakiś tutaj sensowny, wiarygodny statystycznie sposób informacje te prezentować. Widzimy, że w Danii w zasadzie w tym w ostatnim tygodniu najmocniej, najwięcej rezerwacji ubyło. Również Szwecja, Polska, Hiszpania również tam rezerwacji ubywa. Co ciekawe, w Czechach przybyło. Także, także powiedzmy w regionie jeszcze, aha, w, w Czechach i w Szwajcarii też, ale tutaj przynajmniej jeżeli chodzi o, o, o Czechy, no to być może sugeruję, że przynajmniej w, w regionie jako całym <clears throat> nadal wola do, do podróżowania pozostaje.
Do Czech w tym momencie, znaczy zarówno do Czech, jak i z Czech w tym momencie można z Polski podróżować, także to na pewno to na pewno też ma wpływ na to, na to, że tutaj spadek w Polsce jest no tylko nieznaczny, tak w zasadzie można powiedzieć, że statystycznie pomijalny. Także na razie większych tutaj zmian nie ma. Znowu będziemy obserwować, jak się to będzie zmieniało w kolejnych tygodniach. Patrząc już szczegółowo na Polskę, tutaj zwracam uwagę już tradycyjnie, można powiedzieć, na, na dwie osie. Po lewej oś czarna dla całego świata i po prawej niebieska dla Polski. Także te wartości oczywiście są różne. Co, co do, tutaj, jeżeli chodzi o wartości bezwzględne, to one, one się od siebie różnią, natomiast widać, że dynamika tego, czy powiedzmy procentowy w tej chwili poziom rezerwacji w odniesieniu do, do liczby rezerwacji sprzed pandemii jest mniej więcej podobny. No i Polska w zasadzie, tak jak jeszcze kilka tygodni temu radziła sobie względnie trochę lepiej niż tak zwana reszta świata, no to w tym momencie już tutaj zbliżyliśmy się do, do trendów ogólnoświatowych. Natomiast tak jak wspominałem, no tych <clears throat> przepraszam, no rezerwacji delikatnie ubywa, ale no jest to ruch przynajmniej względem poprzedniego i jeszcze poprzedniego tygodnia na tyle nieznaczny, że trudno jest w tym momencie wyciągać jakiekolwiek wnioski na ten temat, co ewentualnie będzie się działo w kolejnych tygodniach. Przynajmniej na podstawie tego, tego wyłącznie wykresu. Jeżeli chodzi o województwa, to tutaj akurat dzieje się dosyć ciekawa rzecz. Województwo pomorskie straciło najwięcej nowych rezerwacji, czyli właśnie do województwa pomorskiego zostało dokonanych rezerwacji w porównaniu do zeszłego tygodnia najmniej. Znaczy, może żeby być precyzyjnym, tutaj spadek liczby tych rezerwacji jest największy. Tak, oczywiście tych, tych rezerwacji nadal jest dużo, nadal jest ich więcej niż przed pandemią jeszcze, ale właśnie w województwie pomorskim w tym, tych rezerwacji ubyło, natomiast w województwie małopolskim, co ciekawe, tych rezerwacji przybyło. I o tyle, o ile dla województwa pomorskiego można tutaj wyciągać taki wniosek, że prawdopodobnie wynika to z tego, że no kończą się wakacje, znaczy przynajmniej te tradycyjnie rozumiane jako lipiec, sierpień, i no już można powiedzieć, województwo pomorskie, tak, czyli te, te zwłaszcza kurorty nadmorskie niejako wyczerpały swój poten- wyczerpują powoli swój potencjał, to prawdę powiedziawszy, Nie mam pojęcia, skąd może wynikać wzrost liczby rezerwacji w województwie małopolskim. To oczywiście cieszy, że, że tych rezerwacji przybyło, no bo tutaj też, na co też zwracam uwagę od jakiegoś czasu, że no niestety województwo małopolskie o tyle, ile jeszcze względnie, przynajmniej jeżeli chodzi o tutaj hotele, które obsługujemy, tych rezerwacji ma najwięcej, natomiast no tam po prostu też tych hoteli mamy najwięcej względem pozostałych województw, więc no i procentowo cały czas to jest na poziomie powiedzmy nie wiem, około sześćdziesiąt procent poziomu wyjściowego niejako, dlatego no jeżeli tutaj się pojawia jeszcze jakiś wzrost, no to, to na pewno cieszy. Jeżeli chodzi o, o to, na kiedy są dokonywane rezerwacje, no to już tak, przede wszystkim zdecydowanie ruszył wrzesień. Już najprawdopodobniej bliskość września no, wymusza niejako rezerwację na, na, na ten miesiąc. Pojawia się też październik. Tutaj oczywiście jest to na razie no, tutaj niewielka zmiana koloru, czyli, czyli niewielki wzrost, ale ten miesiąc też już na pewno będzie istotny, jeżeli chodzi o, o dopasowanie waszej oferty, także warto też mm, zwrócić uwagę na, na październik, no bo na, na ten miesiąc też widzimy, że już pojawiają się rezerwacje. I tak jak wspominałem, tutaj z, względem tak zwanej reszty świata, no widzimy, że tutaj od, od jakiegoś czasu no również i te, te dalsze miesiące roku, czyli listopad, listopad i grudzień, one bardzo nieśmiale, ale też są, też są powoli rezerwowane. Oczywiście, no tutaj zresztą za chwilkę zobaczymy jeszcze o, o tutaj właśnie na, na wykresie pokazującym łączną liczbę rezerwacji na konkretne dni. No widzimy tutaj, że te miesiące, czyli druga połowa października, listopad, grudzień, no to są w tym momencie sumarycznie obłożone dosyć symbolicznie, ale jednak tutaj też, też pojawiają się jakieś rezerwacje. Co ciekawe, tutaj zresztą też widać delikatną górkę, tak kolokwialnie rzecz ujmując, na początku grudnia. Także na to, na to też, też yy, będę zwracał uwagę w kolejnych tygodniach, patrząc, czy ewentualnie się tutaj też coś dzieje. Natomiast no, nie zaskakuje to, że obłożenie na najbliższe dni jest naturalnie najwyższe. Warto zwrócić uwagę tutaj, że tak, po pierwsze to te piki tutaj to są soboty, to nie zaskakuje. Od w zasadzie początku, kiedy analizujemy to sumaryczne obłożenie, czyli łączną liczbę rezerwacji na konkretne dni, poniedziałki te nieco się wybijają nad niedzielę. To jest na pewno interesujące.
I względem zeszłego tygodnia warto zwrócić uwagę na to, że mm, łączna liczba rezerwacji tutaj była w zeszłym tygodniu na poziomie siedmiu tysięcy, siedmiu tysięcy mniej więcej. W tym tygodniu jest to sześć tysięcy. To, to w zasadzie, może nie, nie wgłębiając się szczegółowo w konkretne wartości, chciałem tylko zwrócić uwagę na to, że łączne obłożenie względem poprzedniego tygodnia w ostatnią sobotę, czyli piętnastego sierpnia, jeżeli dobrze pamiętam, było nieco niższe. Przepraszam, przeskoczył mi slajd. Tu tak, piętnastego sierpnia no, w tym roku wypadł, no, można powiedzieć, że <laughs> nieszczęśliwie trochę, bo nie, nie, nie zawsze udało się przedłużyć ten weekend, aczkolwiek też pewnie część z gości może odbierać ten dzień wolny za, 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 za piętnastego sierpnia i prawdopodobnie jakoś, jakoś inaczej wykorzystała ten dzień wolny, stąd, stąd prawdopodobnie nieco niższe obłożenie w ostatnią sobotę. To, co jest ważne, ciekawe i, i, i prawdopodobnie będzie, <laughs> będzie coraz ważniejsze jeszcze, niestety, to jest to, że skraca się booking window. Tutaj widzimy, być może jeszcze na tym wykresie nie widać tego bardzo wyraźnie, natomiast ta czerwona linia, czyli linia, która pokazuje łącząca tutaj rezerwacje dokonane na tygodnie do końca roku, w porównaniu z zesz- w zeszłym tygodniu była jeszcze nieco bardziej pochylona niż w ostatnim tygodniu trzydziestym trzecim. Tutaj tym bardziej zwracam uwagę na skalę logarytmiczną, dlatego tutaj to pochylenie jest tym bardziej istotne. No widzimy, że naturalnie rezerwacji, rezerwacji jest, rezerwacje są dokonywane na, najchętniej oczywiście na te najbliższe tygodnie. No i tutaj wgłębiając się troszeczkę bardziej już w szczegóły tego, bo może też, też pokazując trochę lepiej, tak żeby było łatwiej porównać tę liczbę rezerwacji na najbliższe tygodnie. Tutaj na górze widzimy rezerwację, widzimy wykres z ostatniego tygodnia, ten czerwony, względem przede wszystkim tygodnia piątego, do którego tutaj porównujemy co tydzień te, te wartości.
No i tak, tutaj bez patrzenia jeszcze na dół, za chwilę do tego się odniosę, co tam na dole się dzieje, no widzimy, że, że tak, że rezerwacji e, last minute, czyli w tygodniu, w którym są dokonywane, dokonywane rezerwacje na tydzień, na ten dokładnie sam tydzień, e, jest cały czas dużo, jest cały czas więcej niż przed pandemią, natomiast e, widzimy, że, mm, że im dalej tutaj, <laughs> można powiedzieć, w las, tym tych rezerwacji czy drzew tak niestety mniej. No i teraz patrząc tutaj na dół, porównując wykresy z kilku poprzednich tygodni, widzimy, że niestety tendencja jest do, jednocześnie do tego, żeby tych rezerwacji last minute, zupełnie last minute w ostatnim tygodniu było być może troszeczkę przy, przybywało, natomiast niestety już na tydzień wyprzedzenia, no to tych rezerwacji tutaj można powiedzieć, że, że, że ten, ta liczba się utrzymuje, natomiast już na dwa tygodnie do przodu niestety tych rezerwacji jest coraz mniej, czyli e, co to oznacza? To oznacza, że mm, niepewność w planowaniu, w dokonywaniu rezerwacji jest niestety coraz większa. Tak. Z drugiej strony to w zasadzie e, sugestia dla, dla Was, dla Państwa, żeby e, no być cierpliwym w dopasowaniu Waszej oferty, w zmienianiu cen. No te rezerw- większość Waszych rezerwacji będzie dokonywała się po prostu w ostatnim tygodniu, dlatego warto, warto poczekać, nie warto obniżać ceny na przykład, nie wiem, na dwa tygodnie jeszcze przed, warto poczekać, bo, bo te rezerwacje będą przychodziły naprawdę w ostatniej, w ostatniej chwili. Jeżeli chodzi o procentowy udział rezerwacji, tutaj podkreślam, że na tym akurat wykresie pokazuję tylko dane dotyczące obiektów, które mają podłączony Booking Engine do naszego Channel Managera, tak żeby te wartości procentowe tutaj były mm, faktycznie mm, również w odniesieniu do, do, do tych rezerwacji bezpośrednich. Tu w zasadzie wiele się nie zmienia tak naprawdę i to, i to można powiedzieć cieszy. No oczywiście e, powtarzałem to już parę tygodni temu i pozwolę sobie tutaj nadmienić, że no oczywiście tutaj e, tych rezerwacji bezpośrednich nadal mogłoby przybyć. Także warto, warto na to zwrócić uwagę i, i też zresztą e, podkreślałem to, to też już kilkukrotnie, że mm, jakkolwiek oczywiście sama zmiana dostawcy tego Booking Engine'a no, no nie zmieni <laughs> natychmiast e, liczby rezerwacji, e, które będą do, do waszych obiektów przychodziły. Natomiast no, jest to na pewno interesujące, że widzimy istotne różnice pomiędzy, pomiędzy liczbą, czy w zasadzie tak, liczbą punktów procentowych, które wyrażają ilość rezerwacji dokonywanych bezpośrednio. Także gdyby ktoś, gdyby ktoś, ktoś z Państwa był zainteresowany danymi dla, dla Waszego wybranego dostawcy tego silnika rezerwacji, to proszę tam się też, też odzywać, to postaramy się takie dane też wyciągnąć. Jeżeli chodzi o, o bezwzględną liczbę, również tylko dla obiektów z, <clears throat> przepraszam, z mm, Booking Engine podpiętym do naszego Channel Managera, no to tutaj też w zasadzie wiele względem zeszłego tygodnia się nie zmienia, także można powiedzieć, że ten wykres jest nieco um, mało interesujący. Natomiast jeżeli, o właśnie, uda mi się zmienić slajd, co właśnie tutaj miało miejsce. Patrząc na rezerwacje ze wszystkich obiektów, już nie tylko z Booking Engine'em, no to widzimy, że jest tylko, przepraszam, tylko nieznaczny spadek liczby rezerwacji na kanale O T A. To oczywiście w, w przypadku Polski jest w większości booking kropka com, więc przynajmniej, że tyle dobrze, że przynajmniej tych rezerwacji bezpośrednich nie, nie ubywa w ostatnim tygodniu. No i tak, i krótkie podsumowanie w takim razie. Przede wszystkim tak, zatrzymania i spadki w większości krajów. W niektórych, w niektórych sytuacja, jeżeli chodzi o liczbę nowych rezerwacji, w ostatnim tygodniu się nie zmieniła, w niektórych nieznacznie ta liczba spadła. W Polsce również odnotowaliśmy nieznaczny spadek. Co istotne, nadal, chociaż wydaje się to być może niemożliwe, czasem skraca się booking window, czyli te rezerwacje są dokonywane coraz bardziej tylko i wyłącznie w ostatnim momencie. Dlatego no, warto, warto wykazać się cierpliwością, nie warto obniżać ceny, e, zwłaszcza, e, zwłaszcza w, jeszcze z większym wyprzedzeniem. E, Warto poczekać do, do ostatniego tygodnia, bo po prostu w tym ostatnim tygodniu ten popyt najmocniej się realizuje. Dlatego istotna jest tutaj cierpliwość. Jeżeli chodzi o różnice w województwach, to, to zaskakuje Małopolska. Wyjątkowo względem pozostałych również województw w Polsce, w Małopolsce w tym ostatnim tygodniu przybyło rezerwacji. Wreszcie, no niestety, tych rezerwacji ubyło i co ciekawe, najmocniej, najmocniejszy spadek odnotowało województwo pomorskie. No i właśnie ciekawe, czy, czy się, czy w związku z tym, że zostały dwa tygodnie do, do, do końca sierpnia, mamy w tej chwili booking window w zasadzie maksymalnie, znaczy to, to jest oczywiście duże uproszczenie, ale mniej więcej dwutygodniowy booking window, Ciekaw jestem, czy w kolejnych tygodniach w województwie pomorskim tych rezerwacji nadal będzie ubywało. Mam nadzieję oczywiście, że nie, ale, ale prawdopodobnie możemy się czegoś takiego, takiego zjawiska spodziewać. Że ze względu na to, że już no niestety i kończą się wakacje, i, i, i ten krótki booking window już, już też nie pozwoli, nie, przynajmniej w najbliższym czasie na, na, na dalsze rezerwacje, to być może te trendy się będą, zabrakło mi słowa, przepraszam, <laughs> te trendy będą, będą miały swoją kontynuację. Ostatnia sobota została, była też nieco niżej obłożona niż poprzednia. To jest różnica niewielka, dlatego tutaj daleki jestem od, od wyciągania jakichś wniosków jeszcze, ale na to też zwrócę uwagę w kolejnych tygodniach. No i to, co, to, co jest na pewno pozytywne, tak żeby tutaj nie, nie, nie wyłącznie jakieś negatywne informacje przekazywać, to to, to że rezerwacji na wrzesień na powrót przybywa. To, to jest ważna informacja dla tych z Państwa, którzy zwłaszcza ręcznie doglądają oferty i cen i, i dostępności i restrykcji na, na, na kanałach, no to warto na pewno zwrócić uwagę na, na wrzesień, bo tych rezerwacji tam zaczyna przybywać. Jest jeszcze trochę czasu, bo tak jak wspominałem, booking window jest około dwutygodniowy, także w tym tygodniu warto po prostu poświęcić na to uwagę, żeby, żeby przejrzeć ofertę na, na wrzesień. I tak, to by było, jeżeli, to było na tyle, jeżeli chodzi o to, co chciałem Państwu dzisiaj przekazać. Sprawdzę jeszcze tutaj niezależnie na telefonie, czy na pewno nie ma jakichś komentarzy, bo nie chciałbym ich przeoczyć, tak jak to niestety w zeszłym tygodniu mi się zdarzyło. Wydaje mi się, że nie ma. Ale tak jak, tak jak i w poprzednich tygodniach, gdyby, gdyby jakieś pytania, sugestie, komentarze, być może też opinie, jakieś hipotezy się pojawiły, to zapraszam serdecznie do zostawienia ich w komentarzach. Bardzo chętnie je przeczytam i, i też bardzo chętnie się do nich odniosę. Czy to, czy to no, jeszcze w komentarzu, czy, czy to nie wiem, za tydzień na przykład pokazując dane, które ewentualnie daną hipotezę potwierdzą albo, albo obalą. To na pewno są bardzo ciekawe dywagacje. Także gdyby ktoś z Państwa miał ochotę tutaj wejść w jakąś dyskusję, polemikę, to To chętnie, chętnie też, też będę odpowiadał na, na tego typu głosy. Cóż, no, nie pozostaje mi w takim razie nic innego, jak tylko podziękować za, za udział, za, za czas dzisiaj spędzony. Mam nadzieję, że, że zarówno dzisiejszy dzień, jak i reszta tygodnia będą dla Państwa pozytywne i prywatnie, i biznesowo. No i że w przyszłym tygodniu po pierwsze zobaczymy się ponownie, a, ale też, też i że na wykresach będziemy obserwowali tylko i wyłącznie wzrosty. Także dziękuję serdecznie za, za udział i mam nadzieję do usłyszenia w przyszłym tygodniu.